Cześć, nazywam się Anna Kulczycka-Wasilewska. Moje duchowe sanskryckie imię to Ananda Amaranta, co oznacza nieskończona błogość, wieczna błogość. I w dzisiejszym nagraniu chciałabym, tak jak nazwa wskazuje, powiedzieć, co nam robię, kim jestem, skąd pochodzi moja wiedza. Więc zaczęłam praktykę Kundalini Yogi jedenaście dwanaście lat temu. Wcześniej już przez kilka lat zajmowałam się doskonaleniem umysłu, zajmowałam się technikami różnymi pracy z energią, zajmowałam się medytacją i później poznałam Kundalini Jogę, która całkowicie mnie pochłonęła, przez jedenaście dwanaście lat praktyk- praktykuję. Lecz dwa lata temu zdarzyła się e, taka realizacja w moim życiu, która nie była typowym podniesieniem, e, typowym dla mnie, które już wcześniej znałam, podniesieniem Kundalini, tylko to było naprawdę bardzo mocne doświadczenie, ponieważ trwało to około dwóch miesięcy z różnym natężeniem i w przeciągu tych dwóch miesięcy miałam bardzo, bardzo dużo energii, bardzo dużo energii. Spływały na mnie informacje dotyczące tego, kim jest człowiek, jaka jest przeszłość Ziemi, jakie możliwości ewolucji nas czekają. To wszystko było naprawdę wspaniałym doświadczeniem. I wtedy też pojawił się nauczyciel, który prowadzi mnie na, na ten moment. I jest to nauczyciel, który nie życzy sobie ujawniania tożsamości, ponieważ jest to bardzo uduchowiona istota. I to jest nauczyciel jogi, który nie odróżnia czegoś takiego jak różne formy, tak? Czyli nie dzieli jogi. Tam nie ma podziału, wszystko jest ważne, wszystko jest potrzebne, każda, każdy szczegół, każdy element. I ogólnie pojęcie jogi dla tej ścieżki, którą idę, nie jest takie oczywiste, jak, jak można było się, można by było się domyślać. Ponieważ przede wszystkim zacznijmy od tego, że czym jest joga. Joga jest to, jak sama nazwa wskazuje, czymś, co łączy nasze osobiste z czymś znacznie większym, tak? I nazwa pochodzi od sanskryckiego słowa jucz, co oznacza związywać, łączyć. I co tutaj łączymy, co związujemy? Łączymy jivatmę, czyli naszą duszę indywidualną, naszą duszę osobistą z paramatmą. I można to rozumieć jako zbiorowość, zbiorowa świadomość, można to rozumieć jako nasze wyższe ja, więc joga jest połączeniem tego naszego osobistego potencjału z ogólnym um, potencjałem wszechświata, z, po prostu z zbiorową duszą. I tak naprawdę to, to nie jest zjawisko, które dotyczy tylko ćwiczeń bądź medytacji i połączenia w momencie, w momencie, kiedy jesteśmy na macie, tylko joga to jest moment, który doświadcza odkrywca w momencie inspiracji, tak? Łączy się wtedy z czymś wyższym, z czymś większym, dostaje inspiracji i, um, i po prostu to jest to połączenie, to jest joga. Joga to jest moment, kiedy chrześcijanin modli się w kościele i czuje to połączenie ze Świętym Duchem. Tak w zasadzie to termin joga jest bardzo zbieżny z chrześcijańskim terminem komunia. Więc ja na swojej drodze nazwałam swoją drogę Mahasurya Yoga. Jest to nazwa wymyślona przeze mnie, żeby w jakiś sposób um, ludzie, którzy przychodzą na zajęcia, nie oczekiwali po prostu asany pracy z ciałem, ponieważ sama praca z ciałem, jeżeli chcemy się do tego ograniczać, to e, miejmy szacunek do tradycji, do, e, do ogólnie tej całej filozofii. Jeśli ktoś uważa jogę za stricte fizyczne ćwiczenie, to może po prostu nie, naz- nie, na- nie nazywać tego jogą, ponieważ to nie jest joga, tak? Ale pomijając, ja na swojej ścieżce na ten moment pracuję z czymś takim, co nazywa się ciało kryształowe bądź ciało świetliste. I jest to związane z takim pojęciem jak Merkaba. Z, pracuję z uruchomieniem Merkaby, z przypomnieniem ludziom ich naturalnego potencjału, który kryje się w naszym D N A. Aktywacja tych skrytych informacji na temat tego, co możemy, gdzie idziemy, jak daleko możemy zajść, to jest główny cel mojej praktyki i właśnie to nam robię. Więc moim celem jest to, aby osiągnąć wraz z grupami, z którymi pracuję, bądź osobami indywidualnymi również, ciało świetliste. Wiąże się to z tym, że po pierwsze znacznie dłużej żyjemy. Na wschodzie uważa się ogólnie, że ciało świetliste może być ciałem nieśmiertelnym fizycznie.
Jeśli znacie język rosyjski, białoruski, ukraiński, to na wschodnich mediach Bliższego Wschodu jest znacznie więcej informacji na ten temat. Możecie sobie zobaczyć. W Polsce póki co dopiero co ten temat raczkuje. I, um, i tak to jest właśnie to, co chce nam zrobić, to, to co nam robię. I oprócz tego zjawiska nie mam żadnych ukrytych intencji. I ogólnie ten materiał jest nagrywany z, z, z powodu pewnej motywacji środowisk różnych tutaj rozwojowych, które mają bardzo jakieś takie negatywne legendy na temat tego, co tutaj się u mnie, co tutaj się u mnie wydarza. I ja życzę tym wszystkim środowiskom bardzo, bardzo, bardzo fajnych realizacji, dużo szczęścia, żeby po prostu ich energia, wasza energia była kierowana w swój własny rozwój, a nie, żebyście nie musieli się kąpać w tych dziwnych, negatywnych wibracjach. Także taki jest mój cel, taka jest moja intencja. Światełko nam zgasło. Taka jest moja intencja. O! I na temat ciała świetlistego i jak e, idzie przemiana będę opowiadać w następnych nagraniach, które będą dostępne już tylko na YouTubie, po, na kanale Energo Coaching. Tymczasem bardzo dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkim wspaniałych realizacji na Waszych ścieżkach i do zobaczenia.